Co dało ci macierzyństwo, co dają ci twoje dzieci?
Szczęście i poczucie, że, że jakby jak dużo osób mówi, że chce być lekarzem, bo chce pomagać innym i chce czuć takie spełnienie.
Mhm.
To właśnie mi to daje macierzyństwo, to spełnienie. To, że robię coś ważnego, że, że dzieci są zależne ode mnie, że to ich przyszłość jest zależna o, ode mnie, że, że ja mam jakby ogromną moc tworzenia wspaniałych istot. A, a co tobie dało, dało macierzyństwo? Czego ci nauczyło?
Pokory, dyscypliny, mm, poukładania spraw, ogromnej organizacji, znalezienia czasu dla siebie i szanowania czasu dla siebie. A dzieci na co dzień dają mi, myślę, że są największą wartością, że, że wtedy każda rzecz, którą robimy na co dzień, ma wartość, że powrót do domu zawsze kojarzy się z uśmiechem, z radością, z energią, z tym, że nawet jeżeli jest ciężki dzień, to przed wejściem do domu wezmę ten wdech i pomyślę, dobra, to było tam, izoluję to, nie chcę tego przenosić na energię moich dzieci i, i chcę, im, chcę być dla nich najlepszą wersją siebie. Także
One też cię kochają bezwarunkowo, wybaczają ci wszystko. To jest niesamowite. Masz kogoś takiego, kto jest takim twoim wsparciem.
no, patrzę z taką, z taką beztroską miłością, bezinteresowną.
Mhm.